Jak są rozmowy o najlepszym piłkarzu świata, to zwykle trochę nazwisk się przez nie przewija. Ktoś powie Haaland, ktoś inny powie Neymar. No trudno tak jednoznacznie wskazać, ale gdybyście wy nagle wyskoczyli i dumnie powiedzieli, moim zdaniem Ivi Lopez, no to wszyscy podejrzewam, że jednak pukaliby się po głowach. Albo was, jeżeli byście to powiedzieli w środowisku pseudokibiców. No ale jak to w sumie, dlaczego król strzelców Ekstraklasy 2021-2022, a kiedyś rozegrał kilkadziesiąt spotkań w La Liga, więc to są wybitne osiągnięcia i z pewnością Ivi Lopez jest jednym z piłkarzy świata. Podobnie do niedawna traktowałem Motorola w świecie smartfonów. Lubiłem ich telefony, często nawet chwaliłem, ale w życiu by mi przez myśl nie przeszło, żeby na tej najwyższej półce, na najwyższym poziomie zastanawiać się, czy są najlepsi. Niedawno dostałem Motorola Edge 40 Pro i to nadal nie jest najlepszy flagowiec świata, ale jest brany pod uwagę, bierze udział w konwersacji, nie jest Ivim Lopezem mobilnego świadka, a to już samo w sobie według mnie stanowi pewną nobilitację. Sorry, Ivi. A poprzedni flagowiec Motorola, o którym mógłbym z czystym sumieniem powiedzieć coś takiego, to no, w zeszłym roku Edge 30 Ultra była bardzo spoko, ale tam kilku detali brakowało, więc DynaTAC? Zresztą to nie jest wyłącznie moja opinia, bo ostatnio bardzo poważny serwis technologiczny w Ameryce napisał, że, cytuję, Motorola w końcu wprowadza do Stanów prawdziwie konkurencyjnego flagowca, który może się ścigać z Samsungiem. Ale żeby Wam nie mącić w głowach i Was nie zachęcać bez sensu, ja to rozumiem, bo sam wielokrotnie byłem w sytuacji, w której ktoś mi coś w sklepie zachwalał przez 20 minut, a dopiero później poznawałem cenę i musiałem udawać, że się jeszcze zastanowię, a później unikać tego sklepu ze wstydem do końca życia. Od razu Wam powiem, że ta Motorola kosztuje 4699 zł, czyli sporo, a jeżeli chcecie detale i pełną specyfikację, to linki są w opisie. Dobra, to co mnie w tym modelu tak bardzo urzekło? Przede wszystkim, tak samo jak w serii Edge 30, lecę na wygląd, na te lekko krągłe kształty ekranu, które w niczym nie wadzą pod względem praktycznym, ale dodają całości takiej elegancji. Podobają mi się szorstkie plecki, podoba mi się, że Motorola odpuściła sobie udział w prestiżowym wyścigu na największą wyspę aparatów, bo smartfony konkurencji coraz częściej przypominają mi proporcjami syna detektywa Rutkowskiego w tych butach. Podoba mi się ramka w kolorze obudowy. Waga taka, że czuć w dłoni, ale mam jeszcze siłę ten telefon trzymać po siłowni. Tak ogólnie w dłoni jest super wygodny i owszem, premium, ale takie premium bez wysiłku. Nie jak, no się go uczepiłem dzisiaj, tylko z klasą Ale dyskretnie. Tak podobno działają detektywi z licencją. Jedno tylko mnie doprowadza do szału, bo często mi piszecie w komentarzach: łe, a dlaczego w tym teście nic nie powiedziałeś o jakości połączenia Bluetooth albo rozmów telefonicznych? No, nie powiedziałem, bo mamy 2023 rok, to są kwestie dosyć błahe do rozwiązania i wszystko poniżej perfekcji jest odstępstwem od normy. I tak samo jak w mediach we Wrocławiu nie piszą codziennie, nie zapewniają, że dzisiaj we Wrocławiu nic się złego nie stało, tylko piszą wtedy, kiedy faktycznie coś poważnego się stanie. Tak samo ja nie mówię, jeżeli wszystko jest ok. Jedną z takich kwestii są też przyciski na obudowie telefonu. Zwykle są w porządku, więc temat pomijam, bo to tak jakbym w ocenie pracy doktorskiej z matematyki napisał studentowi, że opanował tabliczkę mnożenia. Ale te tutaj mają jakiś taki tani i bardzo niesatysfakcjonujący klik i jeszcze są wyjątkowo małe i bardzo blisko siebie. Więc jak ja z moimi wielkimi paluchami chcę kliknąć na czuja 1, to często klikam niechcący 2, a jak chcę faktycznie kliknąć 2, żeby zrobić zrzut ekranu, to paluchy mi na siebie bardzo niewygodnie nachodzą. Problemy XXI wieku. Natomiast wszystkie pozostałe elementy w kategorii widoczne, bo tak sobie profesjonalnie dzielę ocenianie telefonów na rzeczy, które widać i te, których nie widać, rewelacja. Muka. Ekran to jasny OLED z obsługą HDR i wbudowanym szybkim czytnikiem linii papilarnych i sam też jest szybki, bo ma 165 Hz, a to jest moim zdaniem aż nadto. I 6,7 cala, przyjemnie się na niego patrzy, jak sobie ustawicie animowaną tapetę, bo jest taki całkiem sporo, to to może być wasza główna rozrywka na kolejne parę dni. Szczególnie biorąc pod uwagę to, że na żadną inną po zakupie nie będzie Was stać. Dźwięku wprawdzie nie widać, ale głośniki już tak, a tutaj są stereo i są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Może nie na poziomie iPhone'a albo Asusa ROG, no ale to są najlepsze pod tym względem smartfony na rynku, ale na tyle spoko, że nawet gdyby był tylko ten górny, to nie byłoby tragedii. Znaczy byłaby, bo to jest akurat flagowiec, ale w takim sensie, że jakiemuś telefonowi z niższej półki jeden taki głośnik by wystarczył. A to jest już bardzo dużo, bo zwykle te głośniki nad ekranem połączone z słuchawką to wydają z siebie tylko jakieś ciche, niezidentyfikowane dźwięki, które brzmią jak transmisje z rosyjskich radiostacji numerycznych. Tak, żeby producent jak najniższym kosztem mógł sobie w specyfikacji odhaczyć, że niby stereo, a ten telefon akurat i do filmów, i do muzyki jest bardzo, bardzo dobry. Mini jacka nie ma. A płynnie, dosłownie przechodząc do rzeczy, których zobaczyć się nie da, ale da się poczuć, to wspominałem o tym, że zeszłorocznej Edge 30 Ultra brakowało kilku szlifów i jedną z takich rzeczy był certyfikat wodoszczelności, który U mnie zawsze jest ważne, żebym mógł uznać telefon za takiego true, true flagowca. Tutaj na szczęście jest już IP68, czyli bodaj do pół godziny zanurzenia na głębokości do 1,5 metra. 1,5-metrowe baseny są już znacznie tańsze niż taki smartfon. Lato nadciąga, robi się ciepło, więc polecam zakup i wspólne kąpiele, a jak będziecie to wszystko spłacali, to i tak podejrzewam, że więcej niż 30 minut jednorazowo wolnego czasu mieć nie będziecie. Drugim takim na pozór drobnym elementem, który oddziela moim zdaniem telefony z najwyższej półki od takich prawie flagowców, jest obsługa eSIM. I wiem, że pewnie zaraz powiecie: Michał, ale ty reklamujesz Mobile Vikings i oni nawet nie mają eSIM w ofercie. Prawda, no nie będę zaklinał rzeczywistości, ale zawsze jak wyjeżdżam dokądś poza Unię Europejską, to wcześniej, jeszcze przed wyjazdem kupuję sobie wirtualną kartę SIM z pakietem internetu i to jest dużo bardziej wygodne i mniej stresujące od ogarniania sobie neta na miejscu, więc polecam Wam, zachęcam serdecznie. I też wyobrażam sobie, że tak robią poważni biznesmeni, więc to jest poważny smartfon dla poważnych ludzi. Chyba że ci poważni biznesmeni są tak prestiżowi, że oni po prostu płacą te 100 zł za megabajt w roamingu i mają wywalone. W takich podróżach pewnie czasem przyda się też Ready for, czyli taki tryb desktopowy, czyli że telefon zmienia się po podłączeniu do większego monitora w bieda komputer. I bieda, ale myślę, że do pisania albo oglądania Exceli i tak znacznie bardziej wygodniejszy niż mały ekran smartfona. No, zadbali tutaj o wiele drobiazgów, bo na przykład też USB-C jest w standardzie szybkości 3,2, czyli tradycjonaliści albo biznesmeni, którzy nie chcą wysyłać do chmury wyciągów ze swoich lewych kont na Kajmanach, sobie błyskawicznie pokopiują pliki przez kabelek. Pamięć wewnętrzna to 256 GB w standardzie UFS 4.0, czyli też najszybsza na rynku. Tegoroczny flagowy procesor działa ultra szybko, 12 GB RAMu, no niczego mi tu nie brakuje. Ultra szybko też się ładuje, bo ładowarka 125 W jest w pudełku z tym telefonem i wystarczy jej ze 20 minut, żeby uzupełnić energię do pełna, więc idealnie dla zabieganego biznesmena, który ma tylko chwilę, by uciec przed sprawiedliwością. Jest też ładowanie indukcyjne 15 W, ładowanie zwrotne, a bateria wystarczy mi zwykle na jakieś 5-6 godzin z włączonym ekranem, a tak realnie całościowo to mniej więcej od rana do rana, więc też ok. Mam tylko dwie uwagi do Motorola Edge 40 Pro tak naprawdę. Po pierwsze, to zawsze lubiłem Androida w wydaniu Motorola, bo był taki czysty, prosty, trochę jak na niedostępnych u nas pikselach, wzbogacony tylko o jakieś tam więcej opcji zmiany wyglądu albo przydatne skróty gestami. Mój nowy problem z nim mógłbym opisać szerzej, ale też posłużę się skrótem gestem. Wiem, że pewnie Motorola dostaje za to pieniądze, ale to też odpowiednio smartfon powinien mniej kosztować. Ale pojawiły się tutaj jakieś preinstalowane śmieci i najpierw w trakcie W pierwszej konfiguracji telefon mnie pytał, czy chciałbym zainstalować. Nie! Od razu mówiłem, że nie, ale później i tak na ekranie głównym przywitały mnie Glovo, Candy Crush Saga albo jakiś Yum, którego nie znam. Może włączymy powiadomienia. A może najpierw powiesz mi, kim ty k***a jesteś i co robisz na moim smartfonie? A, to jest aplikacja, która sprzedaje korektory zespołu cieśni nadgarstka, żelowe podkładki. Nie wiem, jak mogłem żyć bez tego programu. No błagam, szanujmy się, a takich śmieci jest jeszcze więcej. Poza tym wielu z Was mi pisało, więc się zainteresowałem, że Motorola zwykle bardzo wolno aktualizuje swoje starsze smartfony do nowych wersji Androida. Na tyle wolno, że właśnie wtedy te nowe wersje są już stare. Co jest dziwne, bo teoretycznie, jako że to prawie czysty Android, to nie powinni mieć z tym jakoś dużo roboty, chyba że każdy pracownik w fabryce musi ręcznie na każdym nowym smartfonie instalować Yum. Edge 40 Pro dostanie 3 nowe wersje Androida i 4 lata poprawek bezpieczeństwa, czyli może być, ale to tempo, albo raczej historia tempa tych aktualizacji stanowi problem. Po drugie, niestety aparat. Z tyłu jest zestaw zwykły, ultra szeroki kąt z autofokusem, więc bardzo fajnie i obiektyw do portretów z dwukrotnym przybliżeniem. Bardzo ładne zdjęcia za dnia, fajnie wychodzą makro, filmy nawet, choć nie na poziomie Samsungów i iPhone'a. Niestety wieczorem jest gorzej od wszystkich najważniejszych konkurentów. Czasem wciąż ok, a czasem... A poza tym powiedzcie mi, kim jest ten przystojny młody kawaler, bo to na pewno nie jestem ja, a to są niby selfie z wyłączonym upiększaniem. Rozpiętość tonalna, widoczność nieba, detale na bardzo przyzwoitym poziomie, ale ja wyglądam, jakbym miał nawalone make-upu na grubość czapy lodowej na biegunie. Ale filmy z przedniej kamerki są w 4K, więc to pochwalam, bo nadal nie wszyscy to mają. Podsumowując, nie kupiłbym tej Motorola za ponad 4,5 tysiąca złotych, ale rozważając moje opcje, ciepło bym o niej pomyślał, a to już jest całkiem sporo. Kolejnej generacji malutkie rzeczy do poprawy, a ten model mam nadzieję, że zaliczy tak zwany, co opatentowałem, cykl LG, czyli że teraz nikt go nie kupi, bo po prostu jest za drogi, ale to się skończy srogimi obniżkami i wtedy kupią go wszyscy, bo to będzie po prostu najlepsza oferta na rynku. A później Motorola jak LG zniknie z... No dobra, częściowy cykl LG do pewnego momentu. Na koniec jeszcze wszystkim Wam bardzo dziękuję, bo ostatnio jak się Wam poskarżyłem, że YouTube ostatnio nie pokazuje moich filmów nowym widzom i prosiłem o łapki, czego zwykle nie robię, to daliście te łapki w górę i YouTube nadal nie pokazuje moich filmów nowym widzom, ale tak się jakoś naprawdę wzruszyłem, bo to był dla mnie taki znak, że jakby chcecie mi pomagać i chcecie dla mnie dobrze, więc no dziękuję. I jeszcze dzięki za oglądanie, bo też mnie zabijecie, jak tego nie powiem. Do zobaczenia.